Jesteśmy po pierwszym konkursie. Idzie trener Dedek. Jak Dedek po pierwszym konkursie?
Dobrze.
Zadowolony?
Tak jest.
No, to jak jest Dedek zadowolony, to jest ok. Pozycja wyjściowa bardzo dobra. Jutro po prostu atak. Musi być atak. Drugi skok Kamila fajny. Myślę, że Piotrek tu może naprawdę walczyć fajnie. Andrzej fajne skoki. Dawid troszkę go tam gdzieś rozbujało w powietrzu. Przygotowywują rozbieg do jutrzejszych skoków. Nie wiem, czy to sypią jakimś salmiakiem, czy czymś, żeby zachować, utrzymać ten lód w torach, bo tutaj niestety nie ma sztucznych torów, tylko są robione z lodu. Jest chłodzenie pod spodem i tory są wycinane. Tak jeszcze niedawno było. Tu siedzą trenerzy u góry. Stef! No, Stefan się będzie cieszył. Dwóch jego zawodników na czele po pierwszych zawodach. A wiemy doskonale, że liczą się do Mistrzostw Świata dwa konkursy. Hanki? Wirę? No to jedziemy w dół.
Cześć.
Średnia i duża nieprzygotowane. Śniegu nasypało. Wszystkie siły robotnicze wysłali na mamuta, żeby przygotować skocznie po tych ostatnich opadach.
Te, tego po prostu też e, mało energii.
Co oznacza ta aktywność? To jest bardziej wypchnięcie ciała korpusem, jakby pan
No powiem szczerze, że tak jak zwykle w Planicy jest mnóstwo mediów, to tutaj naprawdę no nie ma, nie ma. Są pustki.
If uh,
Jutro jest nowy dzień w dobrych humorach. Będziemy walczyć dalej.